W ostatnim odcinku grałem w Buduj samolot. No i dość mi się podobała rozgrywka, dlatego dzisiaj przejdziemy przez wszystkie gry yy, właśnie związane z yy, budowaniem pojazdów i ocenimy wszystkie od jednego do dziesięciu. Lecimy. Więc pierwszą grą będzie Buduj ciągnik, czyli inaczej Buduj traktor.
Huh?
I yy, widziałem tą grę, widziałem, jak ktoś w nią gra, no i zobaczymy. W sensie nie, o mój Boże, nie traktor, tylko kosiarka.
Huh?
Mm, paliwo. O. Ja jestem taki szybki. Widać, że powoli yy, ścinamy trawę, no i nie mamy paliwa. Nasza kosiarka po prostu wybuchła. Ale mamy dwadzieścia osiem, yy, dwadzieścia osiem pieniędzy i możemy kupić więcej rzeczy. I skończyło nam się paliwo znowu. Usuń zapisane maszyny. Jeśli? Nie wiem, jak to się mówi, ale... Mm. Jedno tu. Niech będzie. Zobaczmy. O, jesteśmy szybcy. No już no mamy e, bardziej szybki y, kosiarkę szybszą, tylko teraz paliwo nam będzie schodzić. Zobaczmy, jakie to są w ogóle przedmioty. O, muszę odblokować pięć, bo muszę odblokować pięć pół trawę, ale mamy large wheel, duże paliwo, co znam z tamtej gry. Mocny niszczycza, niszczyacz, blok szklany, silne koło, podwójne paliwo, niszczyczacz. Nie wiem, czy to dobrze mówię. mówię. Co jakbym w drzewo wjechał? Czy to jest przeszkoda? Tak, to jest przeszkoda.
Jak widzieliście, już mamy wykupione silne koło. I... What? Co? O, czekaj, co? Już dostałem trzy tysiące kasy. Dlaczego? O, dziękuję. Chyba mój kolega mi dał, ponieważ jest ze mną w serwerze. A, no to skoro mamy tyle kasy, to możemy kupić large wheel. I duże paliwo. I mocne... A nie, nie możemy mocne. Zobaczmy, jak jesteśmy szybcy. Bo jesteśmy mega szybcy, zarabiamy dużo kasy. Nie. Ostatni widok z naszym... Ten. Oto nasz ciągnik. Oto nasz e, końcowy ciągnik. Mamy tutaj nasze, e, nasze paliwa, nasze koła. Super. Przechodzimy do następnej gry. Teraz zagramy sobie w Zbuduj pociąg. Okej, dołączyłem i mamy taki, e, mamy taki pustynny film, taki Dead Rails. Więc film, mamy już blok i mamy blok tutaj go ten i to jest nasz pociąg. sto kasą, więc możemy jeszcze skupić Spike, może Spike, dwa Spike'i. Prowadzimy. O, zarabiamy bardzo dużo pieniędzy. Dobra, mamy tyle kasy, to jest imponujące. Weapons. Weapons, uuu! Ja chcę nożyk, nożyk i koło. Dwa koła kupię, żebyśmy się poruszali szybciej i nie mamy gdzie. Dobra, mamy Better Fuel i piosenka Z Rails. Super. Wyjdę do tego domku. I... Halo? O! Give me that. And give me that. O, free paliwo. Tysiąc. Zobaczmy, ile dostanę. pięćset! Dostanę! Lecimy.
Ojej, jesteśmy bardzo szybcy. W moim pociągu. Dead Rails. O. Co? A, ja chyba dokładam paliwo. No może. Boże. Zombie. Us. O. Wow, zone-shotowałem go. Us. Nie, mój pociąg. Us, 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 us. Us, moje kolczatki. Nie, oni mi zjadają pociąg. Moja opona. Wracam. Tutaj musimy. Kupimy dużo spike. Wow. Teraz będziemy szybcy. Już, już. Paliwo? O, paliwo. Pick up. Masakra. Dobra, kupmy sobie... Uuu, pistolet. Pistolet? Ej, ty! Ej! Is, is, is. Daj! Daj! Gdzie jest reszta? Nie mogę już prowadzić. O, ile kanistrów. Dobra, czy to mi da paliwo do mojego pociągu? Is. O, mamy paliwo. Is. Is. Dobra. Podjedziemy trochę dalej. O, dużo kasy. O mój Boże, co to za impreza? Zostawcie moje koła w spokoju. Ty. Mój, zostaw moje koła. Zostaw moje koła. Wow, genialnie się prezentuje mój, mój pociąg. Dobra, paliwo, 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 paliwo. Matka nie miała? O mój Boże, oni mi rozwalają pociąg. Jezu. Co? Gdzie jest mój pociąg?
Mój Boże, o mój Boże, za dużo. Zobaczcie. Mój Boże, jest tu za dużo, za dużo! Aaaa! No i tak końcowo wygląda mój pociąg. Stawiałem jakiś rakietowy silnik, który mi się nie przyda, ponieważ już, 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 już lecimy do następnej gry. E, Został wygląda mój pociąg w Build a Train. Lecimy do następnej gry. Ostatnia gra, w którą zagramy, to będzie Zbuduj deskorolkę. I ta gra teraz ma, ona ma osiemset, osiemset tysięcy aktywnych, więc zobaczymy. E, to nie wy... Ktoś może mi powiedzieć, dlaczego deskorolka ma paliwo? Postawimy po prostu to coś. Zobaczmy, co, jakie są bloki. Płyta, klin, okrągła płyta, blok. Zobaczmy, jak jest najlepszy. Wiadro farmu, farby, wzmacniacz samolotowy, ejo, dobra. Spróbujemy zdobyć jakieś, no, jasne. O, wow, o Boże, sterowanie jest tutaj okropne. Come on, przecież to jest deskorolka. Czemu to ma paliwo? O, zrobiłem osiemnaście. Dużo. Uda nam się na rampę. Co? I możemy kupić koło. Wow, ono jest malutkie. Proszę bardzo. Zobaczmy, czy możemy skorzystać z rampy już. Nie możemy. Nie mogę się ruszać. Guys, guys. Nie mogę się ruszać. Naprawdę nie mogę się ruszać. Guys, guys! Tak. Ej, czekaj, czy ja mogę wyjść, żeby... O, mogę, chwila. Dobra, nie, nie mogę. Tak się prezentuje deskorolka. Eee... No i tak, no. E, udało nam się na szczęście na przykład takie wzmacniacz kupić. Mamy dwa. Teraz pójdziemy ocenić wszystkie gry. Zbuduj ciągnik, czyli zbuduj y, ko, y, koparkę, w sensie y, y, zraszacz, w sensie, w sensie, no wiesz, no, no traktor, w sensie tą grę.
Oceniam pięć na dziesięć. Była dobra, ale była moim zdaniem trudna i za nudna. Więc pięć na dziesięć na razie jest na pierwszym miejscu. Teraz <coughs> druga gra, w którą graliśmy, to jest Buduj Pociąg. I oceniam ją siedem na dziesięć. Jest bardzo fajna. Przypomina mi o nostalgiczne Dead Rails. Jest fajna, można się bić z zombiami. Jest naprawdę, ma jakiś challenge w sobie i na razie ma pierwsze miejsce, a Traktor drugie. I ostatnia gra, w którą graliśmy, to była Zbuduj deskorolkę. I ja ją ocenię cztery na dziesięć. Gra była git, ale moim zdaniem pomysł na to, że budujesz deskorolkę, jest dziwny i tak samo, że musisz na przykład paliwo do twojej deskorolki. I sam, sam gameplay był taki trochę nudny, nie było żadnych dużych przeszkód, tylko po prostu zbierałeś kasę i paliwo. Czyli tak, ranking jest taki: na pierwszym miejscu jest Zbuduj pociąg, na drugim Zbuduj ciągnik, a na trzecim Zbuduj deskorolkę. <sighs> Masakra. Mam nadzieję, że wszystkim wam się podobało i widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa, pa.